Zaczęliśmy tutaj właśnie dzisiaj sadzić pierwszą odmianę Mija. Musimy zrobić 12 hektarów. Wszystkie ciągniki na pokład, także praca wre. Czasu jest mało, a hektarów do posadzenia bardzo dużo.
Robimy na dwie sadzarki, jedna sadzarka robi 10 km stąd, jedna sadzarka robi 3 km stąd. Nie wiem dokładnie, nie podliczyliśmy, ile sprzedaliśmy tego ziemniaka w tym roku, ale dużo. Pan Piotrek aż osiwiał i zęby stracił na tej robocie. Jak pan się czuje, jak pan właściwie jest chyba jedyną osobą w tym gospodarstwie, przez której ręce przychodzi każdy ziemniak?
No każdy, a tym bardziej, że mieliśmy w tym roku 22 odmiany. I wczesne, i średnio wczesne, i późne.
I pan wie...
No różne. I te co wczesne to już widać, bo one kiełkują, one już są do ziemi.
I najlepsze to jest to, że każdą skrzynkę ma pan oznakowaną, każdą zapisaną w trzech miejscach i właściwie zawsze pan wie, co, gdzie pan ma.
Tak.
Ja nawet w nocy...
No bo inaczej to by nie dało rady inaczej teraz, żeby nie pomylić ziemniaków.
Ja na przykład jest tak, że na przykład możemy zadzwonić do pana Piotra w nocy o północy, o 12 w nocy. Panie Piotrze, w tym i w tym rogu, jaka jest odmiana i ile skrzynek, i on dokładnie powie.
Odmiana, ilość, data.
Dobrze.
No i na jakie pole?
I na jakie pole? I kto odebrał? Aha, osoba wydająca, dobra.
To Ginter, o to <laughs> widzi Ginter.
Ginter. A wie pan, że jest taka odmiana ziemniaków Ginter?
No słyszałem też tak.
Ja muszę panu zamówić tą odmianę, że to będzie specjalnie dla pana.
Musi pani te... Będziemy jedli ten całym rokiem Gintra.
Nie mamy urlopu, nie mamy odpoczynku, ale wszyscy jesteśmy chyba zadowoleni, że nowy sezon się zaczyna. Idę teraz na sortownik, zobaczyć, jaką szybkością dają radę zrobić jedno auto. No bo na dwie sadzarki jak robimy, no to potrzebujemy tego materiału tak naprawdę dziennie. Ojej, to zależy jaki kalibraż. Chłopaki najchętniej to by sadzili drillingiem, bo drillingu wychodzi im bardzo mało, zasypią sadzarkę, jadą, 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 ale zdarzają się też takie większe ziemniaczki, no i tam już wychodzi trochę więcej na hektar. Ale idziemy, zobaczymy, jak to wygląda. Belgowie, Holendrzy sadzą takiego właśnie małego sadzeniaka z różnych względów. Przede wszystkim dlatego, że wychodzi ich to taniej na hektar. On w zakupie jest droższy, natomiast o połowę taniej wychodzi, jeśli takim małym kalibrażem sadzimy. I coraz więcej też producentów, rolników w Polsce przekonuje się do drillingu, bo i sadzarka sadzi idealnie, tylko trzeba uważać, bo czasami wpada dwa w jeden kubek, musi być pojedynczo. To nie to, że jak małe to dwa w jeden dołek, nie, nie, nie. Z tego jednego małego normalnie wyrośnie kiełek i normalnie one wykiełkują, tak jak i z dużego. Po wojnie, jak była bieda i nie było ziemniaka, sadzeniaka, to nawet obierki gospodynie w ziemię wkładały i z tej obierki wyrastały ziemniaki. Także takie cuda. Kiedyś ziemniaka jak się kupiło, można było sadzić 10 lat. Natomiast teraz już sadzi się ziemniaka no maksymalnie 2 lata, a najlepiej by było wymieniać sadzeniaka co rok, żeby mieć zawsze 100% plonu, bo żaden rolnik sobie nie zabezpieczy tak ziemniaków przed wirusami, jak my to robimy w produkcji nasiennej. W produkcji nasiennej wyjeżdżamy z olmixem mniej więcej co 4 dni. Zabezpieczamy przed nalotami mszycy. Wtedy ta mszyca jak gdzieś nakuje ziemniaka z wirusem, nawet daleko od nas, i przyleci na nasze pole i ona już ma ten wirus w sobie, ta mszyca, to nie nakuje naszego ziemniaka z olejem, bo ten olej tak okala tą roślinę, że zabezpiecza przed właśnie nakuciami. Natomiast no, wy jak chcecie sobie robić takiego ziemniaka, sadzeniaka dla siebie, to najlepiej jakbyście ten olejmix stosowali. No i oczywiście preparaty też, które, no perytroidy, które zwalczają mszycę na polu, ale przede wszystkim właśnie zabezpieczenie olejami, olemiksem my tutaj stosujemy. U nas kupujemy całą cysternę, wielką cysternę oleju do zabezpieczania naszych ziemniaków. One mają czasami po oprysku tego lemiksu, kiedy słońce świeci, czasami robią się takie ciemne, czarne liście z przebarwieniami, ale tego się nie bójmy, bo to jest takie, no, takie działanie tego oleju. Starajmy wymieniać się nasz materiał sadzeniakowy przynajmniej raz na 2 lata. To jest takie minimum z minimum. No chyba że mamy takie tereny, gdzie naprawdę jest zagrożenie chorobami, taka duża, duża centralizacja uprawy ziemniaka, że wszyscy dookoła uprawiają ziemniaka i nie wiadomo co gdzie jest, no to czasami trzeba co roku wymienić. Absolutnie. Wiem, że chyba w Niemczech jest 80% wymiany sadzeniaka co rok. A ty skąd masz te ziemniaki? Cześć, Jareczku. Ode mnie?
Nie, akurat od twojego sąsiada dostałem.
Od Radzyńskiego?
No.
Jeszcze ma takie ziemniaki?
No ma jeszcze takie.
Patrz, jeszcze handluję, co?
No widzisz? No widzisz.
My już tylko sadzeniaki. A nie, tam jeszcze jadalne też bym zaraz zadać. Co przywiozłeś?
Irysa ci przywiozłem.
No, irysa, mam już kilka beczek.
Tak.
I na co to teraz?
Tak, a słuchaj, zrobimy to na sadzarce, czyli tam, gdzie będziesz zaprawiać sobie ziemniaki, będziesz dodawała mankozeb i do tego mankozebu
No. No. To daj to Marcinowi, niech Marcin to, z Marcinem to zrób. Wlejcie to do zaprawiarki, zróbcie to, a potem mi na polu pokażecie, jak to wygląda.
przede wszystkim, no.
No jasne.
No jak wygląda, co potem będzie, to będą na pewno równiejsze wschody, to jest też w hydrożelu, więc to będzie też trzymało wodę i sadzeniak od razu dostaje na start cały pakiet odżywczy, także <laughs> Nie, chcemy pokazać rzeczywiście różnicę, trochę się zakurzyłem, widzisz?
Mhm. Cały pakiet. Jarek, ja to muszę zobaczyć na polu.
Tam w tych polach.
Dobra, my się widzimy na majówkę, nie?
No właśnie, przyjechać po ciebie, czy sama się dotransportujesz?
Nie, nie, dojadę. Gdzie to będzie?
Łódź, Łódź.
W Łodzi? I co to będzie, bal?
Oczywiście i losowanie samochodów będzie, także miejmy nadzieję, że szczęśliwy los będzie dla ciebie przygotowany.
No tak. Jak wylosuję samochód, to obiecuję, że na następny rok kupię od ciebie cały zestaw na wszystkie ziemniaki.
O, widzisz, trzymam za słowo.
To tam spraw, żebym wygrała ten samochód. Nie możesz tam ten...
Dobra, to tam będziemy do góry składać.
<laughs> Dobra, dzięki, Jarek.
Składać ofiarę. Trzymaj się najlepszego.
Przy naszej produkcji mamy duże też zapotrzebowanie na środki, na nawozy, na materiały do produkcji. Właściwie cały czas ktoś przyjeżdża, wyjeżdża. Przyjmujemy, wydajemy towar. Chociaż już sadzeniaki mamy wszystkie sprzedane, już hodowcy od nas odebrali, ale teraz już nowe nasadzenia, nowe inwestycje i współpracujemy z kilkoma firmami tak naprawdę. No i co? No i to jest naprawdę bardzo duża inwestycja i tu firmy nam jakby dają w kredyt środki, nawozy i dopiero po, można powiedzieć, po zakończeniu wegetacji, zakończeniu produkcji polowej, dopiero się z firmami rozliczamy. Czy coś zostanie, no to zobaczymy. Jeżeli zostanie, no to trzeba będzie poczyniać inwestycje, bo ciągle coś brak, jak nie nowa wentylacja, to gdzieś trzeba kupić rury, to gdzieś trzeba naprawiać maszyny, to znowu trzeba jakąś nową maszynę. Maszyny zazwyczaj bierzemy w kredyt, to są leasingi, więc trzeba spłacać te leasingi. Największym kosztem no to jest zakup środków, nawozów, ale paliwo to jest bardzo duży koszt. Panie Jarku, paliwa to u nas idzie mnóstwo, nie?
A no niestety robota w polu jest to.
Ile razy pan zjedzie te pole?
No ludzie, no taka jest rolnictwo. Trzeba uprawić, żeby choć coś rosło.
Dzisiaj bez ładowarki pan sobie nie wyobraża życia.
A nie no jak, gdzie? Niczym taką ładowniaką koparko jakiej nie wjadę na halę. To ten wjadzie, złapie skrzynkę, czy tam dwie wystawia i jedzie dalej.
Dzisiaj większość towarów jest w big bagach półtonowe. Ziemniaki na przykład mamy po tonę 100.
I tam zależy gdzie idą.
I to wszystko ładowarka.
Na sadzarka też ładowarka, wszędzie może być ładowarka, no bez ładowarki.
Ładowarka. No. Mało tego, przywożą towary też na paletach. Paletę rozładujesz ładowarką, nie?
No też.
No. Ja nie wiem, jak sobie kiedyś radzili bez ładowarki. Dzisiaj ładowarka to podstawa jest.
No bo taki worca, to jak ja byłem młody, piękny, sprawny, to ja by przykucnął i poszedł z pincetką. A dzisiaj?
Raz nawozy, a dwa pasza przychodziła w workach. Tej paszy ile żeśmy się narozładowali?
Tak.
Granulatów, premiksów, pamięta pan?
A ile ja się tych worków rozniósł, żeby świniaczkom dać.
Na fermie?
To wszystko ręcznie było, to nie było zmechanizowane.
No tak.
No.
Ale pan na fermie mało pracował.
Kto?
Mało.
Gdzie?
Ojej, pani to może mało pracowała, ale ja od takiego snopka.
Na tuczarnię. Tak, ja. Na fermie.
No pewnie, że tak.
Jak ja przyszłam, to pan robił na ciągniku.
No tak, ale ja woziłem zimowo poro serwatkę woziłem, paszę i rozciągałem.
A to pana brat woził, Krzysiek woził serwatkę.
No tak, ale ja na zimę musiał iść większy ciągnik, bo śniegu tyle, to nie teraz, że śniegu nie ma.
No.
I trzeba byłoby wylać, bo to pełne, a świnie by fruwały.
No.
No? To były czasy.
Natomiast ziemniaki uprawiamy tutaj tam ile? 6 lat? 6? 5? 6?
No jak pani to przejęła. I cały ten biznes taki wziął.
No, 5. No. Co? I wzięłam to wszystko w swoje ręce.
Tak.
I w pana.
Nie, mnie to nie, ale...
Jak? Pana nie wziąłem, tylko pan wziął te...
A było to... Pani to wzięła ten cały biznes.
Ale pana też wzięłam w swoje ręce.
Tak, no
No i nie tak źle poszło nam. Na początku pan Jarek się strasznie denerwował. Nie wyobrażał sobie, że ja tu mogę zarządzać tym gospodarstwem, bo ojciec, szef to był jego guru. Oni mieli komitywę ze sobą, a teraz my mamy, nie? Mamy ze sobą komitywę, czy nie?
No nie wiem, czy tak.
No chyba pan mnie trochę lubi, czy nie?
No tam trochę przed kamerą.
No. To ja z panem pogadam poza kamerą. <laughs>
Nie, żartuję, jest okej.
No powiem ci, że coraz lepiej, coraz lepiej. Teraz to do perfekcji doszedłeś.
W przyszłym roku trzeba kupić GPS-a lepszego i będzie jeszcze lepiej.
Na 3 centy, tak?
No.
Takiego byś chciał? No to trzeba pomyśleć.
Marcin ma do 2.
Do dwóch. A to ty masz najgorzej.
Ja mam najgorzej.
Wysterowali cię z tym GPS-em, nie?
A najlepiej chodzi. <laughs>
A my dobra, masz załatwione, na tym roku będziesz miał.
No tak mi się padło, no najgorzej.
Lubisz ten czas, jak się sadzi? Czy jak się zbiera, wolisz?
To i to.
<laughs> Dobra, jedźcie panowie, jedźcie, bo szkoda dnia, ale super, bardzo ładnie to wam wychodzi.
Pan Marcin to był kiedyś kierowcą ciężarówek, więc on ma doświadczenie w takich sprzętach dużych, w cofaniu, podjeżdżaniu w wąskie miejsca.
Na każdym polu coś się dzieje, tu skręcają piwot. Tu jedna firma od kamienia, to akurat usługowo firma nam robi. No i tu pan Jareczek przyjechał z talerzówką. Właściwie wszystko się dzieje naraz. Przyjechał z talerzówką i będzie już tutaj robił uprawkę pod kukurydzę. Po majówce robię uruchomienie, już widać, że ta instalacja tutaj jakiś zarys ma. Ona tu nie będzie chodziła do 360 akurat, nie? Po tych polach, po tej górze.
Z tego co wiem, to będziemy robili wszystko, żeby chodziła.
Serio? Jest taka szansa?
No, znaczy tam mamy duży przeskok 10 metrów w bardzo krótkim miejscu przy tym lasku, przy tych brzozach. I tam by trzeba było bardzo dużo rzeczy zepchnąć ziemi, no duża inwestycja, żeby to jakoś tam miało sens.
Pierwszy. Ten lasek mój ojciec wsadzał, wiesz?
Tak, ale tam generalnie spróbujemy na tych górkach to przepchnąć tak, żeby...
Jak go wsadzał, to nie myślał, że to będzie kiedyś nawadnianie.
No tu się tak kurzy, że musicie mieć to nawadnianie.
<laughs>
Teraz szybko to ładujemy, bo tam już konto to odmiany mija, nie będziemy zaraz ten sorajek ładować, nie? Także szybko się...
Wyrabiacie się? Wyrabiacie się?
No trochę ciężko, ale jakoś idzie.
Ach.
W pośpiechu.
A teraz jedzie Soraja na pole. Mi już mamy skończoną. I po Sorai będzie Christel.
I to wszystko będzie na jednym polu. Norika będzie miała swój obszar w naszym gospodarstwie, ważny obszar sadzeniakowy. Musi być to zrobione wszystko idealnie. Każde pole musi mieć wypisany numer, odmianę, hodowca, areał i stopień kwalifikacji, bo jak przyjeżdża do nas inspekcja, która kwalifikuje nasze odmiany, nasze uprawy właśnie pod uprawę nasienną, to to wszystko musi być oznakowane, bo oni już jadą na pole i oni to wszystko mają też u siebie. Musi się to wszystko zgadzać z tym, co badaliśmy ziemię, z tym, co jest na polu, z odmianą, z paszportami, z certyfikatami. No jest z tym zabawy trochę, ale u nas na naszych słabych glebach i na tych mazurskich polach, w tych mazurskich obszarach właśnie sadzeniak wychodzi, no fajnie wychodzi sadzeniak. Ojej, dużo pracy przed nami. Generalnie sadzi się ziemniaka na trzy jego rozmiary. To takie najprostsze jest sadzenie na prostolinijne, tak z ziarnami jest zbóż, z nasionami, że sadzi się na trzy odległości, czyli rozmiar ziemniaka i dwa na górze i na trzecią ten ziemniak ma wejść do gleby. Gleba ma być spulchniona, ma być miękka, rydlina ma być napowietrzona, ma być miękko, żeby ten ziemniak miał gdzie rosnąć. Kończy się dzisiejszy dzień naszej pracy od rana do zachodu słońca i tak przez miesiąc, półtorej, <laughs> nie wiem, aby jak najszybciej zasadzić te nasze ziemniaki. Mamy zrobione 6% może naszego areału. Przed nami jeszcze ponad 90. Damy radę.